Siemano, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Oskarski. Lecimy z farmingiem. No, a, nie jestem na headerze, ja chcę opuścić header. Dobra. No to zaczynamy. Złote żniwa, czyli kukurydza na ziarno. Lecimy na największym moim polu, zobaczymy ile odda. I co bym wam powiedział. Dzisiaj wyjątkowo tak bez kamerki to, bo po prostu trochę mnie oczy bolą, nie chcę się przemęczać oczu bardziej światłem jeszcze, więc dlatego bez kamerki. Ale jutro już będzie normalnie odcinek, więc spoko. Lecimy w kukurydzę na ziarno, jak już mówiłem. W drugiej części odcinka weźmiemy, naprawimy sobie Fendta. Serwisujemy w sensie. I weźmiemy i pojedziemy sobie Fendtem z wałami na pole, to co luberowaliśmy w poprzednim odcinku. I w taki oto sposób zakończymy dzisiejszy odcinek. Jak mogliście zauważyć, chociaż nie wiem, nie jestem pewien, czy było widać na, w kadrze. Do kukurydzy mam przygotowane dwa kombajny. Yy, dwa kombajny. Oskar. No, widzicie, zmęczenie. Mam przygotowane dwa zestawy. Jeden zestaw z dwoma przyczepami. O, tak powinienem powiedzieć. Jeden zestaw z dwiema przyczepami. Jest to John Deere z zestawem Rudolfa, czyli tandemką i zwykłą. I liczę na to, że zapełnię go z tego pola całego. Fajnie by było. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście ta, y, poza odcinkiem pokończyłem wszystkie inne prace, co miałem pozaczynane na poprzednim odcinku. Mamy się na tory na spokojnie. Y, mod na... jak on się tam nazywał? Na te brudzenie takie różnokolorowe. To jest Real Dirt Color chyba ten mod się nazywa. Mam go w wersji działającej. Już, więc już gramy na tym modzie. No i póki co fajnie działa. Jeżeli chodzi o wapno, jest to biało, na biało brudzi, więc spoko. Nie wiem, jak jest przy oborniku i przy tym wszystkim innym, bo nie miałem pola, żeby to sprawdzić póki co.
Robimy niby pierwsze kółko. To już za chwilę będzie prawie, że full. No full. Znaczy połowa. A full będzie po drugim kółku. I po wycięciu poprzeczniaków tak naprawdę już będzie prawie, że full. Więc naprawdę, naprawdę fajnie oddaję póki co. No i teraz by się przydało oddalić kamerkę, trochę spuścić z gazu. Żebym sobie mógł wyłączyć kłudy. Zrobić coś takiego. Będziecie mieli bardzo podobną miniaturkę jak przy... Jak przy czym? Przy słoneczniku. Bardzo podobna, lecz w złocie. Jedziemy. Więc trochę inaczej. To jest to, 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 że jednak na innym polu nie będzie taka sama miniaturka. Wiem, że nie mam dostępu do tego terenu, wiecie? Wiesz, farming. Widzę ten komunikat ostatnio bardzo często. Tu się wetniemy troszkę. Więc się tu obrócić ładnie w poprzeczniak. Się tu ładnie ustawić do poprzeczniaka jechania. I się wysypiemy, bo nie zrobimy drugiego kółka na pewno. Bo też chcę zrobić tak samo kółko, aby móc na spokojnie się obracać z obydwu stron. To chcę zrobić właśnie dwa kółka. Żeby zrobić dwa poprzeczniaki. Z każdej ze stron. Więc się sypiemy z prawie sześciu ton na początku. Już samym. A na pierwszą przyczepę, poproszę. Drugą. Jeszcze właśnie gdyby ogarnęli twórcy moda tego, co, zro-, yy, co robili tego moda na właśnie wysypywanie na przycisk, to żeby oni poprawili go jeszcze, żeby nie bugowało headerów. To będzie świetnie. Tam jeszcze delikatnie buguje to headery. Ja sobie zrobię coś, co, mia-, co miałem zrobić. Czyli delikatnie przyciszyć jeszcze mój mikrofon. O. dwa decybele, bo mniej więcej o tyle przyciszałem na podczas renderowania. Więc już dzisiaj nie będę musiał przyciszać sobie, więc fajnie.
Jak G P S złapie, no właśnie, nie złapie. Się do dupy. Tak, tak. Czyli G P S-a musimy sobie włączać, wyłączać dzisiaj. Tak jak to było zresztą przy słoneczniku. Więc tu się nic nie zmienia. Odcinek nagrywamy znowu o dziwnej porze, bo nie mogę schodzić, nie mogę spać. Wcześniej nie chce mi się nagrywać, wcześniej nie mam chęci do grania nigdy. Tak to jest, i tak się kończy, nagrywając o pierwszej w nocy odcinki. Ale jakoś już chyba was nie dziwi ta godzina w prawym górnym rogu, o której nagrywam odcinki, więc chyba dobrze. Pola na odcinku raczej nie skoszę, bo już mamy siódmą minutę, ja dopiero zaczynam drugi przejazd, drugie okrążenie robić. Więc raczej nie ma szans skoszenia tego pola na odcinku. Choć bardzo bym chciał, ale no raczej się to nie uda. Kolejny odcinek to będziemy mieli już sprzedaż plonów znowu. I wtedy sprzedamy sobie świnie. W sumie świnie sprzedam wcześniej już. I będę musiał kupić paszę dla świń wtedy. Już nie będą miały co żryć znowu. Może też niebawem jak będę stawiał tą oborę dla krów. Może postawię ten punkt do kupowania karmy dla świń, jeżeli taki istnieje. Chyba istnieje takowy punkt. Tam już nie, e, nie jadę, bo przecież muszę... Nie, bo chciałem się już przeciąć, a przecież muszę wyjechać tu, żeby zrobić poprzeczniak jeszcze jeden. Żeby obrócić z tamtej strony. Będę musiał wracać z tamtej strony. Język mi się plącze, więc spoko. Mówię, delikatne zmęczenie chwyta i już jest źle. A niestety nie mogę się przestawić na chodzenie wcześniej spać, żeby iść wcześniej w ogóle ogarniania wszystkiego. I dlatego siedzę po nocach znowu. A już było dobrze. Już było naprawdę dobrze. Jeden dzień wystarczył.
I jest gorzej. Oczywiście jak wrócę już do normalnego funkcjonowania, to wrócimy z live'ami. Ale to dopiero myślę gdzieś w przyszłym tygodniu. I będziemy skończyć Dying Lighta wtedy, na spokojnie. Skończymy sobie go wtedy. I jak go skończymy, no to wtedy będziemy myśleć nad kolejną gierką na live'y. A najprawdopodobniej będzie to Minecraft. Będziemy ogarniać moją piękną wioskę dalej. Budować będziemy. Wioski jeszcze trochę zostało do budowania. Więc wtedy będziemy ją budować. Otwieramy rurę. Kolejne pięć ton. Już ponad dychu mamy. Wydało nam tego pola, więc fajnie. To dopiero początek żniw kukurydzianych. Jestem ciekaw bardzo, ile będzie z tego całego pola kukurydzy. No to pierwszy sezon na tak dużą skalę kukurydzy. Połowa, połowa, gdzie jest tego mniej więcej połowa? No połowa gdzieś mniej więcej jest tu chyba. Więc tu wtedy gdzieś jedziemy. Ustawić G P S. No. Albo z jednej, albo z drugiej. Wolę z tej. Tak. Ustawienie dobrze G P S-u przy kukurydzy graniczy z cudem. Ogólnie przy plonach kukurydzy i przy tej słoneczniku widzę. Ustawienie tego G P S-a naprawdę graniczy z cudem. Tak co chwilę resetować go, żeby dobrze był. Ale no trudno. Jak później będą większe headery, no to już nie będzie się na to zwracało tak uwagi. Po prostu to będzie z automatu szło. dwadzieścia procent na przejazd. Czyli cztery przejazdy dam radę zrobić na jednym zbiorniku. Koło. Teoretycznie. Czy tu muszę jechać tak, tak.
Bez brania tamtego jednego przejazdu. Ideolo. Tylko no, trzeba G P S-a cały czas włączyć, włączyć. Mam ze środka to tyle widzę, co widzę. Że nic nie widzę. Taka prawda. No widzę, że te dwa na-, przejazdy najgorsze pierwsze były. Teraz już będzie szło. Więc zobaczymy. Może się uda całe to pole skosić na odcinku. Gdyby się udało, będzie fajnie, świetnie. Tam to jak coś, to się przykniecie. Tak naprawdę pójdzie pod mulcher i tyle. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem roślin. Najwyżej pójdzie pod mulcher. Bo nie będę specjalnie jechał całego przejazdu i o jeden przesunięty. No to nie ma sensu. To jest strata czasu, pieniędzy na paliwo. Ta jedna spadnie. Chyba że zbiorę ją jakimś cudem. To jest nigdy nie wiadome, że... No nie, tym razem nie zbiorę. Ta gra to jest dziwna gra czasami. Czasami bierze fajnie, czasami nie. Telefon, ładuj się szybciej trochę. Ładuje się już dwie godziny, a ty tylko pięćdziesiąt procent. Się naładowało. Nie, że jest, tylko się naładowało. pięćdziesiąt procent w godziny. No w sumie dobra. Kilka razy zdejmow-, zdejmowałem go z ładowarki i w ogóle, no to dobra. To może, może być tak, że się tyle naładował tylko. Że na kilka razy był zdejmowany z ładowarki. To jest taka szansa, że się mógł tylko tyle naładować. Jak jedziemy w dół, to się sypiemy. I idzie ogólnie to fajnie.
Dobra, możemy sobie już wyłożyć. Poprzednią przyczepę już będziemy mieli zasypia, zasypaną po tym przejeździe. Więc odda ponad jedną przyczepę, więc fajnie. Żeby też oddało to tak w kasie. Może też odda w kasie, jakbyśmy to sprzedawali po tysiąc dwieście. By było fajnie. By było wtedy już, byśmy mieli ponad ile? No to ponad około trzydziestu tysięcy byśmy mieli może. Gdyby było to po no, tysiąc dwieście, tysiąc pięćset gdyby było, to by było rewelacja. Wtedy z jednej przyczepy mamy prawie trzydzieści tysięcy. To byłby fajny zarobek. Bo tak, to, to, to. Ogólnie kukurydza to jest taki plon, który bardzo dużo sypia, a mało mo-, a za tonę mało się dostaje. To jest bardziej uprawa taka na kiszonkę, żeby mieć. Głównie tak bardziej paszowo dla siebie, żeby zostawić zawsze. Jednak jeszcze nie ma pełnej powierzchni. Jeszcze kilka kilo wlezie. Dobra, lecimy teraz. Jeden ten skrawek i później przejdziemy na drugi. Jedziemy. Mam nadzieję, że nikt teraz do mnie na Steamie nie napisze. Zrobić szybki klik. Boże, nie to. Steama włączyć, a nie TikToka. Tu, tu. Yy. Aktywność. Nie chcę wziąć. No, telefonie nie mogę zmienić. Dobra. Lipa. No miejmy nadzieję, że nikt nie napisze. Choć różnie bywa.
No, z tego pola będzie akurat na tyle, żeby zasypać te dwie przyczepy, bo już mamy tą jedną zasypaną, co mamy nakoszone. Raz na sobie. Więc już zasypiemy tą jedną akurat. Jeszcze drugie tyle na pewno skosimy na przyczepie tej pierwszej. Więc fajnie. No i tu jest taki jeden przejazd takiem, nie fajnie. Jednak nie rozciąłem się równo. Tam nie zjechałem poprzeczniakiem w dół i nie przeciąłem się tak jak normalnie się przecinam przy zbożach. Przeciąłem się trochę wyżej, żeby właśnie iść ładnie w rządkach. Teraz tam będę dopiero poprawiał, jak kończymy tutaj ten centrum pola kosić. Do zawałowania mamy jedno pole, więc na pięć minut pójdziemy i będzie akurat zrobione to pole. Na spokojnie. Dokosimy. dwudziestą minutę za chwilę. Więc fajnie. Przez parę minut zawsze fajnie leci. Róbmy tak, żeby się opłacało jechać jeszcze ten przejazd. Chociaż trzy rządki sobie zostawmy. Bo gdybym miał jechać dwa rządki, to już tak średnio by się opłacało. Znaczy tak i tak te trzydzieści się tak średnio opłaca, więc wiecie. Tak i tak to jest nieopłacalny biznes. No i bardzo źle się przyciąłem. Zobaczymy, jak ta druga strona wyjdzie. Miejmy nadzieję, że trochę lepiej niż ta. Bo ta to mi tragicznie wyszła. Ale no zobaczymy. Powiadomienia, co miałem, włączyłem, więc spoko. Jak zjedziemy, to się wysypiemy, bo nie zrobimy tak i tak później przejazdów tam i z powrotem. Albo byśmy zrobili na styk. Takich przejazdów to nie lubimy. Na styk.
Jedną stroną. Oczywiście, że na G P S-ie nie będę się męczył. I jechał tym ja. Nie o to chodzi. <laughs> Czasem trzeba sobie też poużywać trochę G P S-a, żeby odpocząć. Na pierwszą sy-, przyczepę dosypiemy do pełna. I później na drugą sypiemy. Myślałem, że kombajn zrobi w tym sezonie dziesięć motogodzin, żeby było, ale jednak chyba nie. Jednak chyba jeszcze nie. Czas, żeby zrobić dziesięć motogodzin. Jeszcze sezon mu trzeba dać. To będzie już wtedy jego czwarty sezon. Jak ten czas leci. Czwarty sezon. O, ale żem przyleciał. To będzie czwarty sezon Holanda za nim. Teraz będzie zaczynał. Masakra. Jak długo ten kombajn już jest tu. A jeszcze przed nim długie, długie lata ciągnięcia ze mną. Jeszcze długo ze mną będzie się męczył. <laughs> Niestety. Holland się ze mną pomęczysz trochę. Też ja wiem, czy to jest takie męczenie dla niego. On jest do tego stworzony, więc wykosimy tutaj ten, to centrum, jak ja to nazywam, na tym polu, to i będziemy wtedy przechodzić na drugą pracę. Na wały boji będziemy przechodzić. No i później kolejny odcinek to będzie sprzedaż. Bliżej, że w środę, środę to jest ten odcinek. Tak? Dobrze mówię? Dzisiaj środa?
Jest. Tak czy nie tak? Tak, dobra. Więc wtedy będziecie mieli ten odcinek. W czwartek będziecie mieli sprzedaż plonów. A w piątek jest bardzo prawdopodobne, że będzie już odcinek z budowy gospy. Budowy. Rozbudowy gospy. Tak powinienem powiedzieć. Z rozbudowy gospy będzie odcinek w piątek najprawdopodobniej. Tu sobie wezmę dwa mniej, pojadę już. Jest dobrze? Nie jest dobrze. Dobra, możemy dać. I później weźmiemy sobie też niepełne dwa. Więc w piątek albo w sobotę będziecie mieli odcinek z rozbudowy gospy. Ja jestem szczęśliwy. To będzie akurat fajnie już. Na weekend akurat będziecie mieli, bo to by, może być bardzo długi odcinek z budowy gospy. Jak kilka rzeczy się źle postawi i będzie trzeba resetować save'y. To będzie przyjemność. Resetowanie save'ów wtedy pięć sekund. Jak coś źle postawię. Ale jako co to już raz robiłem tą oborę, tam stawiałem to, więc wiem, jak to tam mniej więcej ma stać wszystko. Ale to zawsze jest ryzyko, że coś się gdzieś nie postawi, źle coś gdzieś wyskoczy dziwnie teren do góry. Więc trzeba zawsze kombinować. Dobra, damy radę tam zawieźć teraz? Damy radę. Dobra, więc dwudziestą szóstą akurat. Więc to do przejedziemy. Zadamy się wtedy, przetepajemy się wtedy do Fenda. Weźmiemy, wyjdziemy i naprawimy go. No i później bierzemy się i wałujemy. Tam to pole po drugiej stronie rzecy, rzeczki. Akurat mamy do zwałowania, więc fajnie będziemy widzieć te zestawy tutaj tak i tak. No. Tutaj będziemy mieli już na zestawie trzydzieści ton. Wierzę? Dobrze myślę. Więc fajnie, fajnie. Fajnie, świetnie.
Jest na odcinku. Ostatni przejazd. Kończymy żniwa na, na odcinek oczywiście, bo ogólnie to jeszcze mam trochę do wykoszenia, więc spoko. Ale też się tak zastanawiam, bo jednak łeb mnie zaczyna trochę boleć. I chyba wam nie zrobię wałowania na tym odcinku. Dopiero będziecie mieli posiewne wały. Albo zostawimy te, to pole i wałujemy je sobie na następnym odcinku. To jest dobry pomysł. Bo naprawdę łeb mnie zaczyna boleć cosik. Wysypiemy, zobaczymy, ile plonu dało. Kawałka dużego. I będziemy się żegnać. Nie mogę zgasić. Ale przejdźmy się do rolnego i patrzmy, ile tam tego będzie. A na, na kombajnie nie widzę, szkoda. Fajnie by było jeszcze, gdyby można było podejrzeć, ile jest na kombajnie. Jeszcze zostało w kombajnie z plonu. Ale trzydzieści ton jest. Prawie że. Bardzo ładny wynik. Ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się jutro na odcineczku. Więc siemano!